Dziewczyny, co oglądacie śmiesznego?
Oglądamy najnowsze memy e, autorstwa Apres Ski Team. E, są zacne. Mam nadzieję, a może po dzisiaj, jak tam chomik uważasz, nie wiem, może i ja znajdę się na takim memie po dzisiejszym dniu.
Nie. I proszę, kolejny dowód na to, że media kłamią. Cały świat słyszał o tym, że Lindsey Vonn zakończyła karierę, a jednak jest u nas na starcie A Z S Winter Cup.
Słowa. Nie powiedziałam jeszcze ostatniego słowa. No. Przecież takich zawodów nie można odpuścić. Na ampy się szykowałam, no i tutaj teraz treningowo jako Vorlaufer, ale jeszcze wystartuję w tym sezonie.
Tęskniłaś?
Bardzo tak.
Tylko jeden przejazd finałowego slalomu. Jak się na to zapatrujesz?
No, z reguły ten pierwszy przejazd jeździłem tak, tak asekuracyjnie troszkę, żeby dojechać, żeby w drugim przeatakować. Więc nie wiem, czy zmiana nastawienia, e, która będzie wymagana na dzisiejszy dzień, uda mi się, czy uda mi się to zrobić, ale no plan mam taki, żeby się rzucić pełnym piecem i najwyżej nie dojadę, ale nie chcę żałować potem tego jednego przejazdu.
Żebyś się nie wystrzelał przed jutrem.
Nie, no, ja mam zapasy siły przygotowane, byłem na masażu ostatnio yy, i odpoczywałem dużo, także myślę, że wystarczy na, na całe ampy.
Nie chcę nawet pytać, czego był to masaż. Życzę powodzenia. Antek, podczas oglądania trasy finałowego slalomu odmierzałeś tam odległości między tyczkami, nartami, kijami, sprawdzałeś. E, powiedz, e, jest to slalom ciasny, duże są odległości, jak, jak to wygląda?
Ustawienie jest bardzo ciasne, są bardzo krótkie odległości przy ustawieniu tyczek dość na wprost, tak zwane półskręty. Także no jest to ciekawa propozycja.
No, będzie na pewno ciekawie.
Lubisz takie slalomy, czy wolisz bardziej rozstawione na boki?
Wolę zdecydowanie bardziej slalomy rozstawione na boki. Myślę, że koledzy wypowiedzieliby się podobnie.
Iwona, dzisiaj wystarczyło ci do triumfu w klasyfikacji generalnej. Właściwie nie potrzebowałaś niczego, więc wystarczyło ci po prostu zjechać, ale jednak pokazałaś, kto to jest królową Winter Cupu.
No nie można się rozleniwić, trzeba pokazać na ostatnich. No zresztą tutaj co, trzeba treningowo przynajmniej przejechać przed lampami, więc szkoda, że niżej, bo można było przetrenować na lampach, na pewno będzie z wysoka, ale Ola tutaj nasza prawniczka załatwiła tutaj, żeby było bezpiecznie, więc super, udało się.
Znowu gram, bo już, a ty mi znowu przeszkadzasz.
Kasiu, szczęście ci sprzyjało według moich wyliczeń. O dwa punkty wyprzedzisz Helenę Kubasiewicz i w klasyfikacji generalnej będziesz na drugim miejscu.
Naprawdę?
Naprawdę.
Jeszcze tego nie liczyłam, ale czy to jest potwierdzone, że nie ma drugiego przejazdu?
Owszem.
No to w takim razie jestem druga.
Powiedz, jak bardzo cieszysz się z tego rezultatu, bo początek sezonu nie był dla ciebie udany i to właściwie druga część zaważyła o tym.
Tak, początek sezonu nie był udany, ale na szczęście rozkręcam się, zaczęłam trenować na zawodach, więc ym, wyszło jak wyszło, no cóż no. <laughs>
Gratuluję. Jak wrażenia po ostatnim przejeździe slalomu w sezonie?
No, miałam nadzieję na to, że będzie lepiej, ale no już zakończyliśmy, za nami, to najważniejsze, na ampy może będzie lepiej. <laughs>
Ostatni dzień gadających głów slalomowych, bo jeszcze mamy gigant, ale powiedz, warunki były ciężkie, tyle osób na nie narzekało. Tobie również przytrafiła się tam jakaś przygoda na trasie. Powiedz, jak było.
Nie. <laughs> No co, wypięło mi nartę, ale wpięłam i jechałam dalej, bo bardzo chciałam zjechać, bo jest super ten slalom.
Ale z tego, co pamiętam, ty wyjątkowo często masz problemy na trasie.
Tak, ostatnio mam jakiegoś pecha i albo na gigancie, albo na slalomie coś mi się dzieje, niestety.
Trzecie Adam Chrapek, drugie Paweł Jaksina, a zwycięzcą dzisiejszych zawodów jest Antoni Szczepanik.
Adamie, zrobiłeś to, co zrobić należało. Co prawda dzisiaj bez zwycięstwa, ale to jest, to jest doświadczenie jednak. Nie, nie dałeś sobie tutaj wydrzeć kryształowej kuli.
Czysta taktyka. Hamowałem od startu i tutaj koledzy tylko mi machali, kiedy mam przekroczyć linię mety.
Idzie ciasno, idzie ciasno, czy będzie na zielono?
No i proszę, Wiktoria, przyglądasz się tabeli z wynikami i znowu, tak jak co roku, pod koniec sezonu jesteś zdecydowanie w górnych rejonach.
Tak, to jest zdecydowanie mój stok. Kolejny rok potwierdza się. Jestem bardzo zadowolona, bo już myślałam, że ten sezon to już się skończy, ale na szczęście jednak się jeszcze coś udało zjechać.
Dzisiaj przydałby się chyba trening na łyżwach, żeby dobrze jeździć po tej trasie.
Tak, było twardo, ale było fajnie. Można, to nie był taki, dało się oprzeć na krawędzi i trzeba było szybko ze skrętu skręt. Fajnie, fajna trasa.
Hela, mała wpadka w Szczawnicy, ale końcówka sezonu iście zabójcza. No i dzisiaj chyba wielka radość.
Tak, ogromna radość, naprawdę. Ciężko mi się jechało trochę, bo oczywiście ustawienie trochę ciasne, ale cieszę się naprawdę, super. Jestem zachwycona.
Ale warunki chyba takie, jakie lubisz właśnie, bez błota, tylko lodowa, pucharowa trasa.
Dokładnie tak, dokładnie takie jak lubię. Super. Bardzo się cieszę, że są takie warunki na finałach, bo tego mi brakowało właśnie w Szczawnicy.
No i cóż, jesteś najlepszą debiutantką tego sezonu.
Tak, bardzo, bardzo mi miło z tego powodu.
Nie mam jednego skistopera i poleciała mi narta przez pół stoku i musiałam za nią biec, nie chciała się zatrzymać. No i w końcu przejechałam przed nią, ale ona się zatrzymała i musiałam podchodzić. <laughs> Więc pięć minut biegałam za nartą.
Antoni, to co nie udało się w slalomie i slalomie równoległym, udało się w gigancie. Zdobyłeś kryształową kulę, to był chyba najważniejszy jak na razie akademicki start w tym sezonie.
Tak, bardzo się cieszę z uzyskanego wyniku. Warto dodać też, że wszystko było na szali w tych ostatnich zawodach. No i dzisiaj się udało, cieszę się, dobry prognostyk na ampy i szczególnie z, z kryształowej kuli, która będzie moją drugą, ale tak naprawdę pierwszą, bo poprzednia mi się zbiła niestety.
E, tuż przed metą wpadłeś nieco w miękki śnieg, wyjechałeś z optymalnego toru jazdy, pomyślałeś, że może być już sprawa przegrana?
Oj, to działo wszystko się tak szybko, że nie było czasu na, na takie kalkulacje. Wiedziałem, że muszę do mety dzisiaj za wszelką cenę dotrzeć. E, no i to zrobiłem.
Oj, no niestety po tym pierwszym przejeździe tam duża była strata. Jeszcze w tym drugim jechałem od połowy, czy nawet trochę większy odcinek jechałem, większą połowę jechałem bez jednego kija.
No właśnie, co się stało? Dlaczego tak się zdarzyło?
Nic się nie stało, tyczkę się zbiło i kijek odleciał, no.
Du- bardzo ci to przeszkadzało?
O, każdy zawodnik chyba wie, że to przeszkadza niemiłosiernie, jest taka dekoncentracja od razu, ale no jechać trzeba do mety, no. Przynajmniej na drugie starczyło.
Jesteś zawiedziony z tego, że się nie udało?
Nie jestem zadowolony w dzisiejszych zawodach, A G podium będzie zajmowało, więc naprawdę super, super wynik. No.